Tak jak mówiłam, jest to jadalny krem. Tutaj nie ma żadnych konserwantów, nic, co byście mogli się obawiać dla, wa- dla waszego zdrowia.
Mało tego, to jest smaczne.
W sumie nawet jest to smaczne. Pamiętacie te cuda, co robiłam? Tu jest jeden słoiczek, no już cały poszedł, no kilka już poszło. E, o, tutaj zobaczcie, jeszcze zostały moje skarby. To jest łój wołowy. Ci, co oglądali odcinek, jak go oczyszczałam i pozyskiwałam to wszystko, to pamiętają. A co ja teraz robię? Obiecany odcinek o kremie, tak? Bo pamiętacie, że wspominałam Wam, że mam zamiar robić krem i robię to już od jakiegoś czasu i muszę go coraz więcej, coraz częściej robić. Nie tyle ze względu na nasze własne potrzeby, ale tylko, że na potrzeby znajomych. I chciałam Wam się, no, z Wami się podzielić, pokazać Wam, co, jak ja ten super kremik przygotowuję. Teraz to może będzie troszeczkę nudy, ponieważ muszę go delikatnie podgrzać. Wsadzamy go do garka z ciepłą wodą i no musimy go no, roztopić do takiej konsystencji, no, żebyśmy mogli coś z tym dalej działać. Mam nadzieję, że tutaj będzie odpowiednia ilość. Jak nie, to zacznę nowy słoik, ale jak na razie, o, dobra, ciepłą wodę sobie tylko zrobię. Eee, no. I to odstawimy i ja Wam poopowiadam troszeczkę o tym, ale to będzie za chwileczkę. <laughs> Co niektórzy się pytali, czy Klaudia dalej jest kawosiorbem. No jak widzicie, dalej to stoi. <laughs> Dalej to stoi, dalej jestem kawosiorbem. Tak, tak, no mam taką małą słabość. E, wracając jeszcze do samego kremiku, co my będziemy potrzebować? Dodatkowo oliwę z oliwek. Dlaczego ja oliwę z oliwek? No musicie mieć jakiś dodatkowy tłuszcz, który rozmiękczy Wam ten krem.
Roślinny.
Roś, ro, tak, roślinny, jak Marcin zaznaczył, ale ja używam dlatego oliwy z oliwek, no bo to no nie jest jednak z ziarna, e, a tylko z miąższu, wiadomo, oliwek. I jeszcze magiczny dodatkowy składnik, akurat ten pochodzi z Francji, jest to olejek lawendowy, bardzo czysty i spożywczy. Nie każdy olejek lawendowy jest spożywczy, pamiętajcie o tym, z nie każdej lawendy i to autentycznie my dodajemy do lodów, do kremów, No i no możecie, jak macie takie dressingi, robicie do sałatek, też jedną kropelkę dać.
Bardzo mocne.
Bardzo mocny. Nie zdziwcie się, olejek lawendowy w sumie jest taki, no troszeczkę gorzkawy w smaku, prawda? To bycie...
Generalnie lod, lod, lody smakują kostką od kibla.
Oh, ale, ale reklamę, ale reklamę zrobiłeś lod.
<laughs> Reklama. Nie, są dobre. Powiem wam, że ten, kto jadł, jest zdziwiony, że lawenda może tak dobrze smakować.
Nie, dobre są. Tak, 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 tak.
Yy, zabija się tą gorzkość taką lekką yy, yy, sło, słodyczą.
Ale to trzeba dlatego dodać jednak słodyczy i można ewentualnie tyci cukru dać. Pamiętasz, jak się robi te syropy takie lawendowe, no do Was też się zwracam, to jednak ta cytrynka powoduje, że tej gorzkości tak nie czuć. No olejek lawendowy jest gorzki. No te, te też, no widzicie, odkrywane, ale smaczne, niesamowite.
Ale jest smaczne. Jak będziecie, tylko pamiętajcie, że jak będziecie gdzieś kupować lo, lawendę, koniecznie że sprawdzić, czy ona nadaje się do spożycia.
Tak, do spo...
Bo, bo nie wszystkie lawendy, czyli zapach, który daje lawenda, nie wszystkie się nadają. Pewnie zabić nie zabije, no ale wiecie, może jakieś rozwolnienia czy coś porobi. Także ym, kupujcie, ale, ale jakby pytajcie się.
Tak, i może co niektórzy nie wiedzą, no ale lawenda tak samo ma bardzo dobre właściwości dla skóry. Znajomi na przykład, zna-, znajomej mąż no, miał problemy właśnie skórne i obciął sobie palca, no, no nie, niecelowo, wypadek w pra- przy pracy.
Obciął se palca. Tak, celowo, każdy sobie obcina palce celowo.
<laughs> I po prostu kobie-, żona mu po prostu tą aplikowała czystą lawendę na, na ranę i naprawdę bez żadnej, oczywiście miał zszywane, była tam rana, ale tak, czysto oczyszczane, ale lawenda naprawdę y, łagodzi po prostu te wszystkie no, podrażnienia.
Wszystko pięknie wyschło, bez żadnej chemii mu się zagoiło. No nie, no pewnie. Oczyszczany to był.
Y, jest bardzo dobra i do inhalacji, i na skórę. Jest taka no, w aromaterapii bardzo popularna. Zresztą o tym dobrze wiecie. A poczekajcie, ja muszę tylko kontrolować, wiecie, żeby po prostu za duża temperatura tutaj nie była, bo nie chcę zniszczyć tego tłuszczu. Dobra, ja za chwilę do Was wrócę.
A teraz Marcin zatańczy na rurze w przerwie. No rura. Jedyna rura, jaką znalazłem w tym domu, oprócz ciebie.
No brawo.
Rurek?
Brawo. Geniusz.
Już nie chcę się wy... <laughs> już nie chcę się wy... wy tego wymyślać.
Tańcować.
Za tą rurę to mi się oberwie.
Tak. Po oszałamiającym tańcu Marcina wracamy do głównego tematu, czyli tłuszczu wołowego, inaczej łoju. E, łój jest bardzo zdrowym tłuszczem. Zawiera szeroką gamę wszystkich korzystnych składników odżywczych, które nasza skóra potrzebuje do regeneracji. Jest to naprawdę jeden z najlepszych środków nawilżających, e, jeśli chcemy mieć zdrową skórę. Łój jest wyjątkowo kompatybilny e, z olejem naturalnym wytwarzanym przez, przez nas, przez naszą skórę. E, właściwie ma podobną biologię.
To jest to jeden z powodów, dla których nasza skóra tak efektywnie wykorzystuje łój. W porównaniu z olejami roślinnymi, łój zapewnia skórze intensywne nawilżenie i wbrew pozorom nie zatyka porów, ale to zaraz za chwilę do tego przejdziemy. Łój nie tylko doskonale regeneruje skórę, ale także pomaga zapobiegać uszkodzeniom skóry. Wszystkie te przyjazne dla skóry przeciwutleniacze i inne składniki odżywcze utrzymują skórę zdrową i silną. Dodatkowo jeszcze w połączeniu z lawendą naprawdę rewelacyjnie kojąco wpływa na naszą skórę. Przyjrzyjmy się troszeczkę bliżej składnikom odżywczym, które znajdują się w łoju. Między innymi witamina A, B dwanaście, D, E i K, które niezwykle odżywiają skórę. Ta szczególna kombinacja korzystnych witamin występuje wyłącznie razem w produktach pochodzenia zwierzęcego. Dlatego jak nas znacie i oglądacie, my zawsze podkreślamy niesamowitą wartość tłuszczów zwierzęcych. Tak samo jak robimy mydełka z tłuszczu gęsiego i tłuszczu wołowego. Widzimy, jakie one mają niesamowite właściwości dla naszej skóry, że skóra nie jest napięta, jest nawilżona, no i oczywiście oczyszczona. Dobrze, przechodzimy dalej do filmu. W tym momencie mam jego płynną postać, tego łoju wołowego. Musiałam troszeczkę odlać nadmiar.
Co by proporcje były.
Tak.
Zauważcie, że wszystko jest jadalne. Ten krem... Je... Gdzieś myśmy, jeden chyba z widzów naszych ym, powiedział nam, że w dawnych czasach na twarze, czy, czy w ogóle na skórę nie nakładało się niczego, czego nie można było zjeść. Coś, coś w tym jest, nie uważacie?
<laughs> Wiem, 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 ja patrzę z lupą. <laughs>
No, no, no. Przepis to przepis.
Na tym etapie łączymy tylko dwa oleje. E, tutaj po wlaniu tego łoju wołowego on jest jeszcze przez miskę Wyczuwam delikatnie ciepły, delikatnie, dlatego ja na tą chwilę nie wleję jeszcze lawendy, ponieważ no, nie chcę, żeby pod wpływem temperatury jakieś tam jego właściwości się no, zniszczyły, prawda? I poczekam no chwilę, no naprawdę to nie, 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 z pięć do dziesięciu minut, żeby po prostu to była taka temperatura pokojowa.
Ale też, żeby nie zastygł.
Tak, to też trzeba na to zwracać uwagę, bo jak zastygnie, no to będzie lipa, będzie trzeba wszystko od nowa, wiadomo, podgrzewać. A to nie o to chodzi, bo też dajecie oliwę z oliwek z pierwszego tłoczenia e, i na zimno tłoczoną, prawda? Więc wszystko, co najlepsze dla Waszej skóry, e, tak możecie zjeść <laughs> też dla, dla Waszych jelit. Dlatego poczekamy, niech to troszeczkę ostygnie i będzie kolejny etap, który, który zobaczycie, zobaczycie za chwilę.
Sama jest, sama jesteś jelito.
E, możecie na przykład się zastanawiać, że łój, wojo, łój wołowy, czy na przykład jak mam skórę tłustą i trądzik, czy to jest wskazane, czy to mi nie pozatyka porów. Absolutnie. Naprawdę. Tylko pamiętajcie, używać go z umiarem. Jest to krem bardzo dobrze nawilżający, bardzo dobrze nawilżający dla skóry suchej, z egzemą, z trądzikiem. E, naprawdę ma bardzo dobre właściwości regenerujące skórę. E, dlatego jeżeli macie jakieś takie problemy skórne, polecam. Warto się z tym produktem zaznajomić. A zresztą, co ja będę Wam mówiła, jak sami nie sprawdzicie, to mi nie uwierzycie. <laughs> Prawda? Dobrze.
Ale, ale, ale można powiedzieć, że do odważnych świat należy. Osoby, które zaufały nam z mydełkami.
A, dokładnie.
Wiele komentarzy poczytaliśmy, że coś niesamowitego i wiecie, i wiadomo, że pierwsze to są ekscytacje, ale często ludzie już wracają po miesiącu, po dwóch, chcą więcej i, i jakby, no nie wiem, no mam, no jak ktoś wraca, to rozumiem, że już nie ściemnia.
Tak. A.
Klaudia, buteleczka ci przecieka.
<laughs> Nie, prze... nie przecieka, nie przecieka.
Ale no już, już, już się rozchodzi po całym mieszkaniu.
Czuć co? A, może co niektórzy z Was się zastanawiają, czy ten łój ma zapach. Absolutnie nie. A nawet, ja nie mówię teraz, po dodaniu lawendy, ale nawet po jego oczyszczaniu, jak to robiliśmy w poprzednich odcinkach, on nie ma zapachu. To jest bezzapachowy tłuszcz. Na, naprawdę nie bójcie się, że będziecie krową śmierdzieć. <laughs>
Chociaż wiecie, byczkiem sobie popachnieć, trelem lele.
Czekaj, ile... Aha, jeszcze... Nie, dobrze, dobrze. Dobra. I w tym momencie Co my robimy? Daję, przy, możemy...
Pi- wypijamy go.
Nie, ja dla przyspieszenia tego procesu wystawię to na zewnątrz, ponieważ dzisiaj pogoda jest taka dość wieczna i przykryję to e, talerzem czy jakąś pokrywką, żeby to ostygło, bo jest jeszcze e, jeden mały trik, który powinniśmy zrobić na samym końcu, chociaż nie jest konieczny. Możecie to już w tym momencie w takiej postaci wlać sobie do słoiczka, natomiast ja wolę postać troszkę bardziej miększą tego kremu, a właśnie jak to się wszystko zrobi, to zobaczycie za sekundę. Dobra, idę, czekaj, jakąś przykrywkę. To, to będzie ok?
Czekaj, czekaj, Klaudia, sprawdzę, czy, czy, czy to jest dobra jakość.
Tu nie wkładaj mi paluchów! No! I co? Smaczny?
No, jak lody waniliowe.
Nie, później będziesz jadł, jak się to zrobią takie fluffy ładne. Dobra, ja uciekam. Do zobaczenia za chwilę.
Ale wrócisz?
Nie. Poza witaminami, jakie się znajdują w łoju, są również kwasy, takie jak alfa-linolowy i linolowy. W niemal identycznych proporcjach, to jest jeden do jednego. Są to kwasy tłuszczowe omega trzy i omega sześć. Dzięki temu, że to mają taką proporcję, utrzymują strukturę i funkcję barierową skóry. Są one pomocne w leczeniu reakcji przeciwzapalnych, immunologicznych skóry, w tym egzemy i trądziku różowatego. Również łój zawiera kwas stearynowy i kwas oleinowy. To kwasy tłuszczowe, które znajdują się w zewnętrznej warstwie naszej skóry i w naszym sebum. Działają zmiękczająco, nawilżająco, regenerująco i przeciwzapalnie. <laughs> Kwas stearynowy pomaga naprawić skórę, poprawić jej elastyczność i poprawia funkcję barierową. Więc no, jak już widzicie i słyszycie, ma niesamowite właściwości. Jeżeli jesteśmy tutaj przy kwasach, to ważno również wspomnieć o kwasie linolowym C L A, który ma silne właściwości przeciwzapalne, a także przeciwdrobnoustrojowe. Oczywiście stan skóry jest odzwierciedleniem, te, odzwierciedleniem tego, co dzieje się w jelitach. Jeśli więc problem jest trądzik, no raczej trzeba się zastanowić, skąd on wynika i wyleczyć jelita, wyeliminować go od środka. E, widzicie, to już o, zastygło. <laughs> Nie wypada nic, nie wylewa się, więc pozostaje nam ostatni proces, czyli spulchnianie. Na, dodajecie troszeczkę, wiadomo, powietrza i w tym momencie ten krem jest taki miększy, chociaż możecie go już w tym momencie stosować na skórę bez żadnego problemu. Zależy kto co lubi. Ja wolę taki miększy, łatwiej się rozprowadza.
Na, i łatwiej palcem nabrać.
Tak, tak.
Podczas gdy ja kręcę, warto by było jeszcze coś dodać na temat tego mazidła. Czy jest to krem tłusty? Zależy, jak na to spojrzeć, jak dużo tego używacie. Jest to tłuszcz e, najwyższej jakości, e, najbardziej odżywczy i o najgładszej konsystencji. I jeżeli używacie go z umiarem, to on po kilku minutach, po, kilku, po krótkiej chwili wchłonie Wam się, bo jest on bardzo kompatybilny, zresztą jak już o tym wspomniałam wcześniej. Zresztą e, po co stosować jakąś chemię zakupioną w sklepie, którą nie wiecie, co tam jest. Tam jest mnóstwo konserwantów i których naprawdę ciężko się doczytać i rozszyfrować dokładnie, co to jest. Jeżeli użyjecie odpowiedniej ilości, nie będzie skóra tłusta. Wymaga to troszeczkę praktyki, kilku zastosowań, żebyście, wiadomo, każda skóra nasza jest troszeczkę inna i bardziej tłusta, mniej, mniej nawilżona, w lepszej kondycji, gorszej, wiek i tak dalej. E, dlatego no troszeczkę to będzie wymagać od Was praktyki. <laughs> Wypadło. Dobra, to znak chyba, że już gotowe. Dobrze, wiecie co? Dobrze jeszcze sobie, ja wezmę dużą łyżkę na sekundę. Albo i nie. Nie, są w zmywarce wszystkie umyte. I wziąć sobie tak pod...
Poczekaj chwileczkę, poczekaj, bo mi z nosa tak cieknie. Kamerzysta się zasłania.
<laughs> Kamerzysta po prostu nie wydolił. Stwierdził, że obsmarka cały, całą kamerę i nic nie będziecie widzieć. Już?
U, u, uroki klimatyzacji.
Gotowe? Tak, bo no, powiem Wam, że tak, to jest klimatyzacja inaczej. Jakbyście mieli klimatyzację na dużej powierzchni, byście tego nie odczuli, ale mamy mało i tutaj...
Wie.
Dobrze, e, to nie o klimatyzacji. Jeszcze to odnośnie kremiku, wiecie co, dobrze tak zgarnąć te boki, żebyście mogli sobie dobrze to rozmiksować, żeby takie, żeby grudki Wam nie powstały. I tak od czasu do czasu wziąć to, zebrać. Panie kamerzysto, widzi Pan wszystko? I jeszcze raz to wziąć i przemieszać.
Czy ty to wylizujesz tą łyżkę?
Tobie dam do lizania zaraz.
Dlaczego ja zawsze muszę lizać lawendę, kostkę lawendową?
Bo lubisz.
Lubię.
Dobrze, weźmy to teraz zgarniemy. Taki kremik, wiecie co, no to się robi na bieżąco, bo to są świeże kremy. To, to nie jest krem, który możecie trzymać miesiącami u siebie na półeczce. Ja myślę, że no u nas to bardzo szybko idzie. <laughs> To nie jest mi ciężko powiedzieć, ale myślę, że do miesiąca czasu najlepiej by było go zużyć. Jeżeli go, no nawet jak się skosztuje go, znaczy skosztuje, źle to powiedziane, E, spróbujecie go zużyć na, użyć na skórę, to zobaczycie, to bardzo szybko Wam to on zejdzie, ponieważ tak jest dobry, takie ma niesamowite właściwości. Ja go teraz troszeczkę dużo dałam, bo chciałam ze śmigiełka zebrać, to możecie zobaczyć, ma taką skóra, ma taki delikatną połysk. E, o, tutaj widzicie, no może jest to tłusty kremik, ale nie bójcie się, on Wam się wchłonie.
No jest to tłusty krem.
Potrzebuje troszeczkę więcej czasu albo mniejszej ilości. E, tak jak mówiłam, jest to jadalny krem. Tutaj nie ma żadnych konserwantów, nic, co byście mogli się obawiać dla, wa- dla waszego zdrowia.
Mało tego, to jest smaczne.
W sumie nawet jest to smaczne.
Taki, co by to porównać? Cotard cream, co nie, czyli śmietanka, ale wiecie, ta taka gęsta z lawendą. Gdyby to zmrozić, to lody by były.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Ja...
Tylko słodkie nie jest.
Mhm. O. Ja troszeczkę będę się świecić teraz, bo trochę mi się tego wzięło. <laughs> Wzięłam i tak włosy odgarnęłam, żebym nie miała tłustych. O. Ja mówiłam, że stosuję go na noc, ale nawet na dzień zawsze pod oczy sobie troszeczkę jego kiźnę. Ech. Och.
No i od razu wygląda, że dziesięć lat starzej.
A od razu dziesięć lat młodziej, tak? O starzy, o ty świnio jedna.
Starzej, a.
<laughs> E, no to są świeże kremy, świeże.
<laughs>
Pamiętajcie, wszystko co najlepsze dla was. Tak samo jak zbieracie zioła czy warzywa. Chcecie, żeby jak najszybciej trafiły do waszego organizmu, żebyście jak najszybciej cieszyli się ich właściwościami, prawda?
Które nie zdążały tam utlenić.
Które nie zdążą się utlenić, albo jeszcze gorzej, z-, zakonserwować jakimiś sztucznymi środkami. Dobra, i teraz będzie niestety może naj... Znaczy dla mnie najgorszy w sumie etap, bo trzeba to wszystko wpakować do słoiczków. O. Dobra, mamy tutaj, e, na tą chwilę właśnie potrzebuję pięć słoiczków zapakować. Zobaczcie, jakie piękne. A i no staram się jednak, wiecie co, w szkle. E, ponieważ plastik jakoś tak, no wiadomo, jest przykrywka plastikowa, no to tutaj nie ukrywam tego, ale wydaje mi się, że szkło jest najbardziej takim naturalnym, e, no jest matowe i jakoś nie będzie reagować w żaden sposób.
Nie czujemy, że jest matowe.
Dobra, ja trochę wytlę, wytrę ręce, bo <laughs> teraz jest ciapcianie. O.
Nie trzeba go trzymać w lodówce, bo zapewne już, już mnie tutaj znajome się pytały, czy one muszą go w lodówce trzymać, czy to jakaś, no nie wiem, nie, nie psuje się. Absolutnie nie. Normalnie na półeczce sobie w łazience.
Chyba docisnąć, dociskać musisz mocniej.
Wie, no właśnie tu jest ta zabawa, bo powietrze jest.
Hmm.
Dobrze, że słoiczki są przeźroczyste, bo przynajmniej widzę.
Ja właśnie z boku widziałem, jak kręcę, no, że, że bombli cała masa.
Tak? No właśnie. O, no i tu jest taka, no taka, no.
Jak krem, co? Na, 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 na bezę.
Tak, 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 no powiem ci, że <laughs> można by było jeść. O. Normalnie go w łazience trzymacie. E, bardzo dobry znajoma wzięła dla dziecka. Też miał jakieś tam problemy skórne. Małe dziecko, no nie wiem, coś jakieś, czy nadmierne używanie jakichś tam innych środków, nie, nie, nieważne. I powiem Wam, że jest mega zadowolona. Mówi, że tak złagodziło te podrażnienia, które mu wystąpiły. Dlatego no, no też jestem fajnie usłyszeć coś takiego. Chociaż ja byłam święcie przekonana, że, że pomoże, ale no mimo wszystko jak ktoś...
No, tak samo jak z mydłem, no, jak ktoś to potwierdzi, jest dla nas to, to, to bardziej istotne niż nasze własne słowa, skoro my to robimy, nie?
Tak, tak jak... Tak. Do, dokładnie. Więc śmiało co...
Manufaktura pełną gębą, co?
<laughs> No.
To wiesz co, ja myślałem, tylko że wiesz, to takiej małej ilości to można było takie do ciast, takie worki, tylko później tego nie dopierzesz, bo to tłuste.
A co takiego? Nie, coś ty.
Wiesz, żeby tak jakby wciskiwać, nie?
Nie, nie da rady, żabcie.
No.
Nie, nie, nie. Dobra, wydaje mi się, że no, na, na...
No tutaj?
No próbuję, próbuję, ale...
A, to się nie da tak, no bo już całość wychodzi, nie?
No widzisz?
Nie, to nie, nie, nie niszcz, nie niszcz. To swoją robotę.
Nie no, ale wiecie co? Staram się to dać uczciwie po wierzch.
czterdzieści plus gram wychodzi chyba, nie?
E, tak, tak, bo to jest słoiczek pięćdziesiąt mililitrowy.
Czyli około czterdzieści gram y, kremu.
Mhm. Dobra, muszę tylko wytrzeć go. Ups! Dziurawe ręce. Tak to jest, wiecie co, jak człowiek robi przy kamerze i chce, żeby było ładnie, cacy. Zawsze, jak nie coś spadnie, to, <laughs> to coś, Marcin jeszcze coś głupiego powie i trzeba wyciąć. <laughs> Dobrze. O.
Marcin mówi same mądre rzeczy.
O, widzicie?
Tylko które trzeba wycinać niestety.
Tak, tak. To jeszcze nie koniec. I słoiczek gotowy.
Nasz kolejny produkt, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. Już mamy swoje mydełka, kremy, miody i niedługo będą tabletki do zmywarki. <laughs> Więc no, no pracujemy nad innymi, ale wiecie, to tak, tak, dokładnie, ale to już kolejny w naszym domu produkt niechemiczny.
No, pracujemy nad innymi rzeczami, to... Ale to jest czas wszystko.
No i do codziennego użytku. Dla mnie, Marcina.
Dla mnie nie.
<laughs> No właśnie patrzę na Marcina, na jego minę. Ja go zmuszam, no bo Marcin w ogóle nie lubi, on nie jest, on, on, on nie, tak, on nie lubi mazideł, ale ja go zawsze coś tam pacnę.
Ja nie jestem kremowy, ja się nie kremuję. Ja lubię zmarszczki, lubię być wyschnięty. Chyba że mi pięty pękają, to już muszę.
No, no, dokładnie. A słoneczko idzie, jeżeli na przykład tak samo bardzo dobre, jeżeli chodzi o poparzenia, jeżeli macie jakieś takie zaczerwienienia słońcem i tak dalej, spróbujcie. Dobra, my na tyle. Przechodzimy dalej do następnych czynności. A ty co?
<laughs> Ćwiczę palce.
Ćwiczysz palce? Pomóż mi pakować lepiej to wszystko, bo zobacz, ile mam tutaj do zapakowania. No wszyscy czekają.
Już, tylko cztery słoiki zostały, już nie gadaj.
No.
Dobra, kończymy, tak jest?
Tak.